Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale. Kolejny film z serii Road to sto czterdzieści kilogramów na klatę. I mam złe wieści, waga spadła. Dzisiaj się rano zważyłem siedemdziesiąt trzy i sześć. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że mimo że ustaliłem sobie, że będę jadł dwa tysiące osiemset kalorii, to nie liczyłem tych kalorii, starałem się jeść na oko. Trochę stresu miałem w ostatnim czasie. No i jak widać nie dojadałem tego jedzenia. Więc to jest duży problem, który musimy rozwiązać. A najłatwiejszą drogą do tego, żebym zmuszał się do liczenia kalorii, jest to, żebym nagrywał film. Więc dlatego też dzisiaj go nagrywam, bo muszę policzyć kalorie. Z ważnych informacji. Na tapetę wrócił Jude Bellingham. Kto się domyśla, o co chodzi, ten wie, o co chodzi. I tu też dokładamy ten element, że nie pozostało nic innego jak czysty grind. Grind na YouTubie, grind na siłowni, wykończenie mieszkania. To są rzeczy, na których będziemy się skupiać. I grind z jedzeniem, to trzeba masować. Dlatego dzisiaj duże śniadanie sobie przyszykowałem. To jajecznica z czterech jajek, z bekonem, trzy plastry, grahamka z guacamole i z pomidorem. To jest około siedemset osiemset kalorii. I dodatkowo w formie deseru dwa jogurty wysokobiałkowe z granolą i z malinami. I od ostatniego nagrania minęły dwa dni. Miałem taki pomysł, żeby to zgrać filmowo, że niby jest ten sam dzień i dzisiaj zjadłem to samo w sumie na śniadanie, co było dwa dni temu, czyli jajka z bekonem, z tą grahamką. Teraz wlatuje kurczak z ryżem i z energetykiem, sześćset czternaście kalorii. Posiłek przedtreningowy, pójdziemy sobie na siłownię ze świętym, zobaczymy, co się dzieje na tej płaskiej. No ale kurde, tak chcę powiedzieć, że jakiś mega słaby okres mam w życiu. Nie chcę jakoś dużo mówić, bo no mój związek nie był publiczny. Mówiłem tylko, że z kimś byłem. No i trochę przeżywam to rozstanie. Też ogólnie tak powiem na tej kamerze, że miałem taką wizję tego, że skończą się te zawody, że w sumie ten okres przed zawodami to będzie taki najgorszy okres, ale powiedziałbym szczerze, że czuję się w tym momencie gorzej niż przed tymi zawodami nawet, czy tam w dniu tych zawodów. Że wcale nie, nie czuję jakiejś ulgi po tym wszystkim, kurde. Miałem wizję taką, że po tych zawodach to już sobie będę mógł robić, co będę chciał, że sobie tutaj gdzieś polecę, sobie wypocznę do Dubaju, na słońce i tak dalej. Siedzę w tej Polsce, bo muszę tutaj być na miejscu, bo zajmuję, zajmuję się tym wykończeniem mieszkania i dopóki tego nie skończę, po prostu nie mogę stąd wyjechać. I też siedzenie w tej Polsce aktualnie, jak o godzinie piętnastej jest już ciemno, jest zimno, nie ma słońca. Też wszystko takie jest depresyjne tutaj. Jakoś tak kurwa, jak wpadłem w to, w ten pęd narzekania podczas tych zawodów, to z niego nie wyszedłem. Strasznie jakiś taki, nie wiem, słaby się czuję w ostatnim czasie. I tak sobie cały czas mówię, kurwa, muszę się ogarnąć, muszę coś zrobić z tym wszystkim, iść do przodu, ale jakoś cały czas nie potrafię. Może teraz to jest taki impuls już ostateczny, że dostajemy tego liścia i kurwa, trzeba wrócić do robienia. Ja zawsze w takich momentach w życiu, jak miałem taki ciąg niepowodzeń, starałem się na to patrzeć jako na znak od Boga, że właśnie to jest pora się ogarnąć. Że specjalnie gra tym moim życiem tak, żeby dać mi znać, że coś w nim robię nie tak. Przez ostatnie dni staram się to sobie wmówić do tej głowy, ale nie dochodzi. No ale kurwa nic nie osiągnę, użalając się nad sobą, więc jemy ten posiłek, idziemy na siłownię dzisiaj. Jutro kurwa jadę na mieszkanie, składać kuchnię. Nie można się zadręczać.
Nawet światło za mną zgasło. Tak się właśnie kurwa czuję. Jesteśmy na siłowni. Robimy płaską. Jak y, może kojarzycie, na ostatnim filmie był przełom sto piętnaście na cztery. Wszystko szło fajnie. Tylko że ostatnie pięć dni to były dni śmiecia dosłownie. I to nie tak, że dni ze śmieciowym żarciem, tylko dni na zasadzie mało co jadłem, słabo spałem i właśnie czułem się jak śmieć, dlatego to były dni śmiecia. I zobaczymy, jak po takim okresie ta płaska wygląda. Jest sto dziesięć założone. No chciałbym, żeby to poszło na te, nie wiem, pięć sześć razy, żeby to nie był jakiś duży regres, ale może być różnie.
Jeszcze jeden. I max, max, max. Była ewakuacja spod sztangi.
No ale dobra, pięć razy nie jest aż tak źle. Gorsze dni się zdarzają. Nie przeszkodzi to nam w tej drodze do stu czterdziestu. Ja się trochę przeszkodzi, trochę opóźni. Mam nadzieję, że ten widz też jakieś... Nie no dobra, nie mam nadziei, że miał jakieś kurwa słabe dni. Ale no kurwa mać, trzeba, nie wiem, zrobić tą masę. Ja pierdolę, no czy to jest takie trudne?
No trzeba do Egiptu po prostu polecieć i tyle.
No albo szybciej do tego Egiptu. Tylko właśnie z tym Egiptem. Ja tak sobie myślałem trochę o tym. Opuściliśmy w filmie to, że będzie ten projekt Egipt, że każdy wróci pięć kilo cięższy, że będziemy robić w ogóle challenge, kto przytyje więcej. Tylko tak sobie szczerze pomyślałem, czy ja w swoim życiu miałem jakikolwiek wyjazd, z którego wróciłbym cięższy. I kurwa nie przypominam sobie. Możliwe, że jedynym takim wyjazdem było Lloret de Mar. Tam nie wiem, wróciłem pół kilo cięższy, a i tak dałem sobie, że mogę robić co chcę i byłem podczas redukcji. Więc widzę taką możliwość, że niestety ten projekt może pójść w drugą stronę. To znaczy, zamiast przytyć, pierwszy dzień zaklejemy pałę i nikomu się nie będzie chciało jeść.
Nie, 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 bo to będzie wyjazd targetowany pod jedną rzecz. Jeszcze nie byłeś na wyjeździe.
No nie byłem, no ale właśnie my byśmy potrzebowali kurwa wziąć jakiegoś eksperta, który by nam kazał jeść.
Albo właśnie, żeby pojechać gdzieś, gdzie nie ma dostępu do, do alkoholu, żebyśmy, <laughs> żebyśmy byli skupieni tylko na jedzeniu.
No to, <clears throat> no to co, Dubaj, Dubaj, no tam nie masz, tam sziszę możesz wziąć jedynie.
No bo ja jestem pewny, że jak ja i Wasik jesteśmy w tym teamie, to nie wiem, czy to się skończy masą.
No, no o to mi chodzi właśnie, jak to ma być drużyna typu ja, Święty Wasik, Barty, co jeszcze by na przykład do tego projektu był dołączony?
No Terek.
Terek, o, to w ogóle.
<laughs>
To nie wiem, kto tu byłby potrzebny.
No byśmy musieli wtedy specjalistów faktycznie też zatrudnić, że na przykład taki Puszek by poleciał, no.
No dosłownie.
No ktoś nas musi zmuszać, tak jak ty mówisz.
Ja po prostu mam taką wizję tego, że pierwszy dzień okej, będziemy podpaleni, pojemy, drugi dzień tak samo, ale przyjdzie wieczór, gdzieś sobie wyjdziemy i następnego dnia każdy kurwa na kacu o czternastej się obudzi.
No.
Sobie przypomnij, jak to w Lloret było.
No.
Godzina czternasta, szliśmy na plażę, nikt nic nie jadł i o godzinie siedemnastej jedliśmy pierwszy posiłek.
Tylko wiesz, w, ty, w tym Egipcie na All Inclusive tam nie ma nawet gdzie wychodzić, tam jesteś na jakiejś pustyni.
No właśnie.
Nas trzeba wywieźć gdzieś po prostu.
Wywieźć i pączki wyłożyć w tych Dobra, zobaczmy tego pana, jak mu idzie.
<laughs>
Jaka waga w ogóle?
siedem, trzy, siedem, cztery.
Serio?
Ale na czczo.
O kurde.
No to tak daily, no to...
To w sumie ważysz jak ja teraz.
Tylko że ja teraz wywaliłem w ogóle płaską z planu, że nie robię płaskiej.
Dlaczego?
Nie wiem, ja nie lubię tej płaskiej, bo kurna, to jest tak, żeby sobie... Po... To jest fajne, żeby sobie poszarpać, ale jak ja robię... Jak chcę zrobić trening klaty, to chcę, żeby ta klata była taka spompowana i dlatego robię na tamtym hammerze.
Optymalny Igor.
No, optymalny Igor.
Dobra, tu jest osiem pięć. Zobaczymy tego gościa.
Na pięć.
Raz. Dwa. Trzy. Dawaj cztery. I na spokojnie pięć. Na spokojnie pięć. Góra. Dawaj, dawaj. No i dobre.
Ty, ale coś mi nie pasuje z tą sztangą, że ona jest jakaś za szeroka, szczerze.
No.
Że wiesz, jak normalnie łapię sobie, że mam mały palec tu, może.
Tu jest to, to powinien być drugi.
Bo ja kurwa teraz trzymam tak i się czuję, że to mi na barki wchodzi, więc robiłem, tak byłem na drugim powtórzeniu i już widziałem komentarze. Popraw tego swojego ziomka, bo mu barki wysiądą. Ale to dlatego, że tutaj zdrofit jest pomylony, ale to dobra, to wrzucimy, wrzucimy trzecią serię.
Petfit.
Petfit i tam na recepcji matcha z jagodami goi po treningu.
Druga seria, ludzie. Zobaczymy.
I mocno. Mocno, mocno, mocno dojedziesz. Znowu emergency, ale znowu na pięć.
No, no to już ostatnio zrobił po prostu na pięć, bo już tak, tak jak mówisz, no to nie szło źle.
No, no.
Wydawało się, że pójdzie te szóste, ale...
Ale w tym szóstym też niewiele zabrakło.
Nie wiem, no to jest właśnie ta kwestia po prostu tego, że te ostatnie dni były kurwa średnie u mnie.
Były dni cwele.
Ale trzeba, no nie wiem, jakoś kurwa potrzebuję się podbudować czymś. Chcę zrobić te sto czterdzieści. Myślałem nawet, że może by się fajnie udało to zrobić, nie wiem. Ostatnie wyciskanie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, bo to już jest coroczna tradycja. W tym roku też trzeba będzie pojechać na siłkę W K, zakończyć rok wyciskaniem, ale szanse są nikłe, że tam sto czterdzieści pójdzie, sto trzydzieści, może jakieś sto trzydzieści dwa i pół przy dobrej aurze.
Bo teraz P R jest sto dwadzieścia pięć?
No sto dwadzieścia pięć zrobiłem ostatnio, ale sto trzydzieści jest maksem życiowym.
A.
Kurde, no myślę, że co, ostatnio jak robiłem sto piętnaście na cztery, to to były siły na sto trzydzieści, więc na tyle siły mam, ale już raczej tyle nie sprogresuję, żeby dotrzeć aż tak wysoko. No ten projekt Egi trzeba będzie tym zakończyć. Późny luty, wtedy zrobimy.
Albo w Warszawie zrobić pierwszą edycję, tylko że to nie będzie miało tego samego klimatu, ale możemy, że wiesz, przez miesiąc kto bardziej przytyje.
Gdzieś pod Warszawę, jakąś chatę pod Warszawą, pośrodku niczego z jednym sklepem i McDonaldem wynajmiemy i tam.
Bez kitu.
Po prostu obóz rozbity.
Tak luź, luźna teoria od doktora. Czym więcej napinacie daną część waszego ciała, wiesz, jak na przykład robisz flex przed prysznicem, to ona rośnie w jakimś astronomicznym tempie, że wiesz, funkcja wykładnicza. Bo ja ostatnio właśnie zacząłem sobie po prysznicu, zawsze jest trzy sety takiej napinki tricepsa i serio widać różnicę. Ale w ogóle ostatnio, Kurna, ostatnio tak na bank po jakimś treningu, bo tak dobrze wyglądałem i stoję normalnie tak, wiesz, wszystko. Normalnie W N B, że tu, tu, przejście, kurwa, wszystko. I tak wracam do pokoju i mroczki przed oczami, stary. Myślałem, że serio, że normalnie idę i mi te kolorowe muszki takie latają.
Co ty gadasz?
I mówię, jest koniec, kurwa. Padłem na łóżko i leżałem z zamkniętymi oczami dwie minuty. Wstałem i otrzeźwiałem, ale serio, spróbujcie.
Czyli co, jak ja chcę sprogresować na klatę, to muszę klatę napinać.
Właśnie, no, nie, nawet nie, nie, nie sprogresować, tylko ona będzie większa po prostu. Ale nie wiem, czy jeszcze króliki doświadczalne teraz robią to i właśnie jeszcze sprawdzamy, czy to ma wpływ na realnie na siłę, czy tylko na sylwetkę.
Aha.
Na razie jest potwierdzone, że na sylwetkę. Jeśli chodzi o siłę, to zobaczymy.
Badania na dziesięciu szczurach. Jesteśmy po treningu, zobaczymy formę. Tak to wygląda. No tu nawet żyłka wyszła. Bark był robiony dzisiaj. No taki średni ten trening. Sylwetka też już bez definicji takiej. Kurwa, co zrobić, żeby zmasować wreszcie? Żeby ta klata poszła do góry.
Pójdzie, chłopaku.
Co, wracam do domu. Jako że nagrywam ten film, to kurwa już przycisnę się, żeby zjeść te tysiąc pięćset kalorii jeszcze dzisiaj. Więc wołowina pewnie wleci. Tak jak mówiłem, wjeżdża wołowina dokładniej. Są to te takie taco burgery, tu jest łącznie trzysta pięćdziesiąt gramów wołowiny, trzy wrapy, mega dużo warzyw. Nie wiem, czy w sumie to jest dobre, żeby tyle warzyw aż wrzucać, jak chcę masować, a teraz w ogóle nie mam apetytu. No, ale tutaj tak to w środku też wygląda. Takie coś sobie zjem i do tego lejsy z pieca. Także jest to taki posiłek niezwykle chamski. Jest to w sumie posiłek, który ma tyle kalorii, co miał cały mój dzień jedzenia, nie wiem, miesiąc temu. Ale to jest też ten paradoks, że wtedy ja bym dał się pociąć, żeby takie rzeczy jeść, a w tym momencie ja naprawdę jakoś kompletnie straciłem apetyt i, i wręcz nie mam ochoty tego jeść. Pewnie mi to zajmie z pół godziny, jak nie godzinę, żeby to wszystko przejeść i widzimy się, myślę, że po prostu jutro. Jesteśmy na siłowni, jest kolejny dzień, robimy trening dzisiaj, plecy, biceps, humor dużo lepszy, trzeba kurwa zrobić dobry trening wreszcie, poczuć tą pompkę, ponapinać się przed lustrem. Są te elementy, których teraz potrzebujemy, czysty grind, tyle pozostało. Jeśli chodzi o mieszkanie, to mówiłem, że będzie teraz kuchnia robiona, ale jednak jeszcze nie. Byłem na mieszkaniu, ale po to, żeby po prostu zrobić więcej zakupów i aktualnie tak to wygląda, tu wam wstawię zdjęcie. Robimy elektrykę, robimy drzwi, kuchnia dopiero później będzie wstawiana. Kurwa, też jestem już tak niecierpliwy, tak bym się chciał przeprowadzić. To są elementy, na które nie ma się wpływu. Dobrze, kurwa, mówię, dzisiaj trzeba się podpompować.
Co facet wymyślił? Proszę się pochwalić.
Słuchajcie, no tak sobie analizuję po prostu swoje życie w ostatnim czasie i myślę, że wraz z dzisiejszym filmem musimy zakończyć rozmowy na temat naszego premiera, bo on się cały czas mści. No takie są fakty, nie śmiej się. To znaczy zawody, kurwa, przegrane, rozstanie, dużo złych rzeczy przychodzi. Nawet y, ostatnio wam powiem, ja mam same jakieś takie sny. Dzisiaj mi się śniło, że dostałem bana na YouTubie. Ostatnio zrobiłem trening nóg, wstawiłem to na Instagrama, że wycisnąłem dwieście dziesięć kilogramów w martwym ciągu. Następnego dnia budzę się z zakwasami, idę spać, to mi się śni, że jest, że Na wózku, kurwa, jestem niepełnosprawny. <laughs> Naprawdę zła aura wokół mnie jest i...
No słuchaj, może to z drugiej strony właśnie Donald jest miłą osobą i wiesz, co to jest efekt motyla? To jest stary coś, co się wydarza na przykład teraz i niekoniecznie jest dobre, ale w konsekwencji idzie do dobrych rzeczy. Czyli, że na przykład przeje...
Jak, jaką to ma korelację?
No patrz, Donald rozpierdala ci zawody, no więc napierdalasz coraz mocniej, robisz formę życia i wygrywasz następne zawody, nie?
Czyli, że mnie, mówisz, że mnie motywuje, tak?
Bo gdybyś nie przegrał...
Mówisz, że mnie motywuje, tak?
No ja myślę, że tak, że Donald jednak czuwa.
No dobra, to za motywacją zobaczymy, czy pozwoli mi porobić fajne ciężary.
Wiesz, każda, każda kurwa w dupę, Boże, każdy chuj w dupę w życiu, <laughs> każdy chuj w dupę w życiu tak naprawdę pcha się w lepszą stronę.
Każda kurwa w dupę. Wiem.
Także podziękuj panu premierowi.
Ja dziękuję kurwa sobie, że odreagowuję tutaj.
Dawaj szybciej, bo już mi się łapa pompuje pod tą kamerą. Dawaj, ciągniesz, dawaj. Jest, dobra.
W alternatywnej rzeczywistości nie trenowalibyśmy teraz, tylko byśmy pili piwo i kręcili ruletą w kasynie.
No ale ogólnie robimy to, tylko też trenujemy.
To też prawda.
Pojawiaj się. <laughs> Bo gdzieś tam kurwa na dole kutabanisz.
Robimy <laughs> Robimy szruksy.
<laughs> Dawaj.
Ja mówiłem tutaj Radkowi, że to jest ćwiczenie, które tak robię i realnie to nie zauważam, żeby mi coś dawało, żeby te kaptury rosły. Ale daje to poczucie takie kurwa więzienne, że takim karkiem jesteś, to zaraz powiem.
Nie no, coś tam pewnie wchodzą. trzy D się robisz. Ty jak Cristiano Ronaldo ci ten dzyndzel wystaje jabłko Adama, kurwa, <laughs> z tej perspektywy.
Dobra. Bo to jest coś takiego, że jak... Ja mówię, nie robię regularnie szruksów, to tak jak mi się odpali. Ale właśnie jak tak się zrobi raz na dwa, trzy tygodnie, bo chcę tam poczucie mieć, wiesz?
I co cię do tego nakłoniło dzisiaj?
Chcę jutro wstać właśnie rano.
Chcesz się poczuć więziennie.
Jak tak się robi raz na dwa, trzy tygodnie, no, no na dwa, trzy tygodnie, jak raz się zrobi takie szruksy, rano się wstaje i przez następne dwa dni się ma zakwasy tu na kapturach i tak jesteś. Mówię, karczycho takie. Więc jutro, no.
Ej, w ogóle y, widziałem takie coś na Reelsach, nie wiem, czy ludzie to będą kojarzyć, ale że influencerzy normalnie wchodzą do pierdla do więźniów na jakieś parę dni i to wszystko nagrywają. I tam był Stifler i ktoś tam.
<laughs> A widziałem to, no, widziałem coś z tego.
Chciałbyś wziąć udział? No. Chciałbyś wziąć udział po takich ćwiczeniach więziennych? <laughs> Porozmawiać z chłopakami?
Ćwiczenia więzienne, no, nagle, nagle ćwiczy... zaraz będzie spruta do mnie, że to nie jest kurwa prawilne ćwiczenie, ale ja się nie znam, nie wiem.
A ile byś wytrzymał w takim pierdlu kamerą?
Nie wiem, nie oglądałem, ja widziałem tylko jakiś urywek z tego, co mówisz, więc kojarzyłem, o czym mówisz, ale mnie do więzienia nie ciągnie. Trening skończony, co mogę powiedzieć, jest dużo lepiej na pewno niż było, sprawdźmy formę. Dobra, tak to wygląda, nie wiem nawet, co mam o tej formie mówić. Nie, chciałem coś wymyślić, ale nic nie wymyśliłem. Dzisiaj bicepsik był robiony, no i najważniejsze plecy.
Ale nie no, zobacz, na przykład jak w tej pozie dużo gorzej wyglądam. Przez to, że mam talię szerszą na przykład, nie?
Nie, po prostu ja stoję obok i dlatego źle wyglądasz, wiesz? Nie no, odkąd wycisnął stówę. Kozak.
Właśnie, kto nie był, pójdźcie do Radka zobaczyć, jak stówę wyciska. To tak forma się prezentuje. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wasz ostatni tydzień i wasz przyszły tydzień będzie wspaniały. Tego samego życzę sobie. Pozdro.